Informacje na temat praw kosmicznych. Jesteśmy na etapie 7 i 8 prawa.
<laughs> Okej. Kolejnym prawem to jest prawo rozwoju, prawo ruchu. To jest takie, które mówi o tym, że wychodząc ze źródła, każda dusza robi to po to, żeby się rozwijać, jednocześnie wzbogacając doświadczenia same źródło, ono się samo rozwija też cały czas i taki jest cel główny, więc każdy, kto to słyszy, bierze pod uwagę fakt, że to jest jego prawo, ale też jego nakaz. I te dusze, które są w stagnacji, które się nie rozwijają lub wręcz przeciwnie, lekcje, które do tej pory odebrały, są przez nie zapominane lub świadomie ignorowane, to są dusze, które po prostu to prawo łamią. I bywa tak, że na swojej drodze zostają cofnięte.
Była taka informacja, że dusze, które na ten czas się nie chcą przebudzać i po tym wcieleniu, czy w trakcie resetu, zmiany, wzniesienia obecnie występującego tutaj na Ziemi będą wyczyszczone i powrócą do źródła pierwotnie.
No tak, bo takie jest to prawo. To jest złamanie podstawy.
I część świadomości tych dusz ma podpowiedzi, które ignoruje. I konsekwencją tych jest...
Dokładnie. Ale pamiętaj też o tym, że liczba ludzi na Ziemi nie jest równoznaczna z liczbą dusz.
Oczywiście.
Więc bywa tak, że ta informacja wywołuje niepokój i zmartwienie o osoby znajome, bliskie, o przyjaciół, o rodzinę. No ale to trzeba zawsze pamiętać o tym, że część z tych osób część z tych osób nie ma duszy, częściowo są one też hologramami, częściowo są, no wiadomo, i ty masz te informacje, także to nie jest straszenie, bo jest duży niepokój u ludzi po tej informacji.
No ale tutaj naszym celem jest ujawnianie prawdy i prawda jest jaka jest, a nie jest opinią o tej prawdzie, więc z takimi informacjami można po prostu podejść i zanalizować sobie, co jest dla nas dobre, co zamierzamy. Czy mogę prosić o kolejne prawo?
Prawo nieingerencji.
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 Czy ono nawiązuje w jakiś sposób do wolności woli?
W pewien sposób nawiązuje, ale jest jakby osobno wyznaczone, ponieważ chodzi o to, że ani ty, ani nikt inny nie ma prawa wpływać jakkolwiek na inne osoby, na inne istoty bez ich zgody. I to takie narzucanie się to nie tylko są sytuacje, kiedy są jakieś ataki, podłączenia i tak dalej. To są zwykłe, codzienne sytuacje, w których powiedzmy tutaj o ludziach, w których chcą narzucać swoją wolę oraz chcą, żeby inni kierowali się dokładnie poleceniami. Tak się nie robi. Każdy ma swój własny, każdy ma swoją własną drogę i ingerując w nią, wpływając na nią, naraża się na konsekwencje. Czasami konsekwencje są takie, że przyjmuje się od tej osoby nawet jej negatywne obciążenia, którym ona była obciążona. I tutaj też nie można zapomnieć o dzieciach. One również są niezależnymi istotami i również nie ma tak, że narzuca się im swoją wolę. Jeżeli chodzi o dzieci, to póki jakby jesteśmy rodzicami takiego, które wymaga opieki, to się nim opiekujemy.
A później, kiedy ono już jest samodzielne, to podchodzimy do niego z szacunkiem. I to samodzielne nie oznacza, że już założyło swoją własną rodzinę. Samodzielne oznacza to, że może swobodnie się poruszać, swobodnie się obsługiwać oraz się komunikować.
Czyli na przykład przekazuje 10-letnie dziecko, coś lubi jeść, a czegoś nie lubi, to należy być w pełni uszanowane, powinno być, tak?
Tak, jeżeli to nie jest szanowane, to już jest narzucanie czegoś, co jest niezgodne z tą duszą.
I później trzeba to odkręcać w dalszym życiu.
To jest tak, to są takie bardzo szybkie drogi do powstawania na przykład traum. To jak mówisz o tym, co lubi jeść lub się ubierać. Dużo osób myśli, że traumy to są jakieś ciężkie wydarzenia, jakieś bardzo duże problemy. Ale to, że ktoś musi jeść znienawidzone jedzenie, to również jest trauma. I teraz wyobraź sobie, co sobie sam wytwarzasz, powodując u innej istoty, że u niej się jakby buduje to ta trauma. Każdy ma swoją drogę. Jeżeli nie wyrazi woli pomocy i współpracy, to nikogo się nie rusza.
Dobrze, dziękuję za tę informację.